Szanowni Państwo, znajdujemy się na poletku z rzepakiem ozimym, odmiana Bernstein z firmy Rapool, przedplon pszenica ozima. Jeśli chodzi o technologię stosowania nawozów Yara i to, jakie kombinacje my zastosujemy nawozowe w tej uprawie. Na jednej części pola będzie zastosowana sama saletra amonowa w dawce 180 kg na hektar w dwóch rzutach. Już zostało to zaaplikowane i wykonane. Pierwszy strzał to 100 kg czystego azotu w postaci saletry, drugi strzał to 80 kg azotu w postaci saletry i ten wariant mamy zamknięty, jeśli chodzi o stosowanie nawozów, jeśli chodzi o zastosowanie nawozu. Drugi wariant to pełna technologia nawożenia produktami Yara. W pierwszym zabiegu wykorzystaliśmy nitrofoskę, Yara Mila Power, NPK 2710 plus magnez i siarka. Drugi wariant to zastosowanie produktu Yarabela Sulfan, 24 azotu, 6 siarki, 12 wapnia, 1,5 magnezu. Szanowni Państwo, łącznie w tych dwóch nawozach również zastosowaliśmy 180 kg czystego azotu. Dodatkowo wprowadziliśmy fosfor, potas, magnez oraz siarkę. Tymi dwoma produktami zamknęliśmy technologię, jeśli chodzi o pokrycie głównych makroskładników w uprawie rzepaku. Przypomnę, że w poprzednich minionych sezonach, gdzie porównywaliśmy również technologię nitrofoski z sulfanem do innych wariantów opierających się o sam azot, różnice wychodziły znacznie. Chcemy tutaj pokazać, udowodnić, a także przedstawić Państwu, że stosowanie nitrofosek jest bardzo dobrym rozwiązaniem, szczególnie w takiej sytuacji, jaką mamy teraz. Rzepak jest naprawdę mocno zmęczony przebiegiem tej pogody, którą obecnie mamy. 4-5 stopni, ta średnia dobowa temperatura, ta pełzająca wegetacja nawet teraz wczesną wiosną dalej ma miejsce. Ratunkiem na to i bardzo dobrym rozwiązaniem jest nitrofoska, bo aplikujemy fosfor w postaci polifosforanu. Unikatową formę tego składnika, tego pierwiastka, która nam warunkuje dostępność w niższych temperaturach, co umożliwi pobranie przez rośliny rzepaku. A jak wiemy, fosfor jest drugim najważniejszym pierwiastkiem po azocie, bardzo istotnym w budowaniu systemu korzeniowego. Dodatkowo siarka obecna w tych dwóch produktach, szczególnie w sulfanie, zastymuluje nam bardzo ładnie rośliny, a także to środowisko glebowe do w pełni efektywnego i bardzo dobrego pobrania azotu. Jeśli chodzi o technologię stosowania nawozów dolistnych, wykorzystamy tutaj produkty z grupy Yara Vita. Pierwszym z nich będzie Yara Vita Combifos. Istny strzał, jeśli chodzi o główne składniki pokarmowe w początkowym okresie wegetacji dla roślin rzepaku. Mamy tutaj fosfor, mamy tutaj potas, mamy tutaj magnez, mamy tutaj wapń. To tyle, jeśli chodzi o makroskładniki. Mamy tutaj mikroelementy takie jak mangan i cynk, które również istotnie wpływają na odpowiednią gospodarkę hormonalną rośliny, co przełoży się na efektywniejszy i bujniejszy wzrost. Dawka tego preparatu to 3 litry na hektar, czyli zaaplikujemy tutaj ponad 1000 gramów czystego fosforu, który będzie sprzyjał temu, żeby te rośliny w tych niższych temperaturach rzeczywiście lepiej startowały. Kombifos bardzo dobrze łączy się z innymi środkami ochrony roślin, dlatego będziemy komponować tank mixy, które będą przez nas analizowane pod kątem dostarczenia optymalnych i bardzo dobrych rozwiązań do danych sytuacji, które dzieją się na polu. Późniejsze stosowanie nawozów dolistnych to Yara Vita Brassitrel oraz Bortrak. Dlatego w kolejnych materiałach będziemy Państwu przedstawiać i prezentować, jak miewa się kondycja i stan naszej plantacji i naszych upraw. Przed nami jeszcze siewy grochu oraz siewy kukurydzy, dlatego proszę śledzić dalej nasze poczynania i działania. Pozdrawiam serdecznie.
Witam ponownie. Znajdujemy się teraz na części rzepaczanej. Możecie zauważyć, proszę Państwa, że rzepak przezimował bardzo ładnie, ze względu na to, że nie ma żadnych wypadów i obsada jest bardzo pełna. Kolor liści świadczy o temperaturze, jaką mamy obecnie. To nie jest złym objawem, po prostu tak fizjologicznie wygląda rzepak przy niższych temperaturach. Możemy zauważyć, że rzepak ma bardzo ładnie przytrzymaną szyjkę po okresie zimowym oraz stożek wzrostu jest nieprzemarznięty, jest bardzo ładny, zielony, gotowy do wzrostu. Starsze liście wykazują troszeczkę suchszych miejsc, czy nawet są niektóre całkowicie suche, ale to jest naturalne, one swoje już zrobiły, swoją część, zbudowały korzeń i spowodowały, że te rzepaki przezimowały w do rewelacyjnego właśnie skutku. Na ten moment na starszych liściach możemy zauważyć plamki i suchej zgnilizny, dlatego też warto się przygotować na ochronę przed tą chorobą, FOMA inaczej też zwana. Proponuję tutaj zastosować produkt oparty na boskalidzie, który mamy w naszej ofercie, nazywa się Erasput. W tym momencie też przygotowany rzepak do wzrostu, w momencie kiedy dostanie wyższych temperatury, momentalnie będzie wzrastał, wydłużał się stożek wzrostu i będzie strzelać w pęd. Dlatego też musimy przytrzymać odpowiednio i uregulować tą roślinę, żeby się rozwijała bardzo dobrze i rozbudowała rozgałęzienia boczne. Proponuję tutaj zastosować produkt, który działa fungicydowo, ale też działa regulująco na roślinę, na rzepak. Produkt oparty na metkonazolu, Sinatra czy też Konatra, który jest to sprawdzony substancja z grupy triazoli. Nie tylko wspomoże działanie na suchą zgniliznę kapustnych, ale też bardzo ładnie przytrzyma rzepak w nadmiernym wzroście.
W momencie stosowania zabiegów fungicydowych i podwyższenia temperatury na pewno będą pojawiać się szkodniki, jak chowacz brukwiaczek czy chowacz czterozębny. W tym momencie również trzeba pilnować te szkodniki ze względu na to, że w momencie, gdy one po prostu uciekną i nie przypilnujemy w odpowiednim momencie, nie zwalczając ich, larwy spowodują bardzo duże szkody, wnikając do łodygi i powodując wydrożnienia oraz otwartą drogę do wszelkich chorób grzybowych, ale także zmniejszenie potencjału plonowania rośliny. Tutaj proponuję produkt oparty na etofenproxie. Jest to bardzo dobry produkt, na który szkodniki nie wykazują uodpornienia. W naszej ofercie możecie Państwo dostać taki produkt pod nazwą Trebon lub też Kedu. Tak więc podsumowując, po okresie przezimowania szykujemy się do kontroli łanu przed nadmiernym wzrostem, stosując metkonazol oraz ochronę przed suchą zgnilizną, wspartą przez boskalit zawarty w produkcie Rasput, a także insektycyd, który zabezpieczy nam rzepak przed szkodnikami jak chowacz brukwiaczek i chowacz czterozębny.
Dzień dobry, jesteśmy na odmianie rzepaku ozimego Bernstein. Oceniamy przezimowanie po tych przymrozkach, które mieliśmy 2-3 tygodnie temu. Jak rzucicie okiem, to widzicie, że obsada jest pełna, nie ma wypadnięć. Bernstein ma taką charakterystyczną rudą barwę, ale to w tej chwili na każdej plantacji, gdzie widziałem Bernsteina, to on po prostu tak wygląda. Dla mnie to, co ważne, rośliny nie wypadły, mamy to na polu. Za chwilkę pokażę Wam zbliżenia, jak to wygląda. Korzenie i liście, cała rozeta. Także jestem spokojny o to, co się do tej pory wydarzyło. Czekamy na to, jaki będzie przebieg pogody w kolejnych dniach. Mam tu wykopane trzy roślinki. Wszystkie bardzo ładnie wyglądają. System palowy. Zaraz znajdę. Nie widać wielkich uszkodzeń korzeni włośnikowych. No to są piękne brody. Do 12 liści to całe serce jest zdrowe, żywo-zielone. Więc te przymrozki, które tutaj dochodziły do minus 16 stopni, nie zrobiły rzepakowi wielkiej krzywdy, ale też muszę dodać, że mieliśmy tutaj 15 cm śniegu, więc jak były te największe przymrozki, to rzepak był ładnie przykryty kołderką śniegu. Najstarsze liście Odpadają, nimi się nie będziemy zajmować. Korzeń jest zdrowy, nie ma objawów żerowania, czy to śmietki, czy chowacza. Chciałbym jeszcze zobaczyć, jak wygląda środek. I tutaj również zobaczcie, rzepak dobrze odżywiony, nie mamy dziur, nie brakuje mu boru, nie brakuje mu azotu. Stożek wzrostu centymetr, półtora, więc też te wszystkie zabiegi, które były robione jesienią, były takie, że zatrzymały ten rozwój. Na chwilę obecną jeszcze rzepak nie ruszył z rozwojem tym wiosennym i na chwilę obecną to wszystko wygląda pięknie.